Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Patriotyczna oprawa zablokowana przed meczem Polski z Holandią. Stanowski wyzywa Tuska i Giertycha. Koński łeb mi wyślecie. Tusk kłamie o darmowych mieszkaniach dla ministrów. Morawiecki oburzony. Policja ignoruje groźby wobec prezydenta. Nowy sondaż szokuje. Ko zyskuje. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt traci. Sąd kończy sprawę Pawłowicz kontra Nitras jednoznacznie. Ziobro pod ostrzałem. Losowanie sędzi wywołuje burzę. Hołownia w grze O N Z. Polska ma kandydata w ścisłej czołówce. Matysiak wyrzucona z Razem. Łzy i odwołanie w ogniu emocji. Kryzys w służbie zdrowia. Nawrocki rozważa nadzwyczajną radę gabinetową. Węgry rezygnują z wsparcia Ukrainy. Półtora miliona euro dla Libanu. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Patriotyczna oprawa zablokowana. Gorąco przed meczem Polska-Holandia. To miało być wielkie futbolowe święto i mocny, wspólny akcent po święcie niepodległości. Tymczasem atmosfera przed spotkaniem Polska-Holandia już przed pierwszym gwizdkiem zamieniła się w prawdziwą burzę. Kibice od wielu tygodni szykowali ogromną sektorówkę z polskim orłem, biało-czerwonymi barwami i hasłem Do boju Polsko, a do tego dwieście pięćdziesiąt mniejszych flag, które miały podkreślić jedność fanów z całego kraju. Po raz pierwszy od wielu lat fani klubów z Warszawy, Poznania czy Krakowa mieli usiąść ramię w ramię, by wspólnie dopingować reprezentację. Według relacji środowisk kibicowskich cała oprawa została jednak zatrzymana tuż przed meczem przez policję, co wywołało natychmiastową lawinę emocji. Przedstawiciel stowarzyszenia To My Kibice przekazał w rozmowie z kanałem sportowym, że materiały zostały zarekwirowane, co wielu fanów odebrało jako próbę uciszenia patriotycznego przekazu. W sieci pojawiły się opinie, że decyzja służb może mieć związek z wcześniejszą krytyką rządu, jaka padła z trybun podczas meczu w Wilnie, co tylko podgrzało atmosferę i wywołało kolejny ogólnopolski spór. Głos zabrała również europosłanka Ewa Zajączkowska-Hernik, która stwierdziła, że blokowanie patriotycznej oprawy to żenada i dowód na to, że władza źle znosi krytykę. Kibice są rozczarowani, bo zamiast wspólnego świętowania futbolu i narodowych barw muszą mierzyć się z decyzją, która przyćmiła sportowe emocje i pozostawiła wiele pytań bez odpowiedzi. Stanowski odpowiada na zarzuty. Może jeszcze koński łeb mi wyślecie. Krzysztof Stanowski znów rozpalił internet, odnosząc się do fali zarzutów wobec kanału Zero i porównując działania polityków do słynnej sceny z Ojca Chrzestnego.
Jak podkreślił, jego słowa były jedynie filmową metaforą, a nie aluzją do przemocy. Sprawa wybuchła, gdy Roman Giertych publicznie zasugerował, że jeden z reklamodawców współpracujących z kanałem Zero ma być powiązany z nielegalnymi procederami. Według Stanowskiego narracja ta jest całkowicie oderwana od faktów, bo wspomniana firma współpracowała również z wieloma dużymi mediami, którym nikt nie stawiał podobnych zarzutów. Kanał Zero i tak zawiesił współpracę, choć jak zaznaczył, nie miał takiego obowiązku, bo działalność reklamodawcy jest w Polsce legalna. Dodatkowo sytuacja wybuchła w momencie, gdy Stanowski przebywał w Ameryce Południowej, gdzie nagrywał kolejny materiał dla widzów, przez co mógł odnieść się do sprawy dopiero po powrocie. Twórca przypomniał też, że jego projekt miał być miejscem wolnym od politycznych wpływów, co, jak twierdzi, wyjątkowo przeszkadza Giertychowi. Tymczasem mecenas wystąpił nawet z interpelacją do ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, choć ten sam minister niedawno był gościem kanału Zero. Stanowski ocenił takie działania jako próbę nacisku na niezależne medium i zapytał, czy to jeszcze demokratyczne standardy, czy już coś znacznie poważniejszego. Jednocześnie ponowił zaproszenie do rozmowy zarówno dla Romana Giertycha, jak i Donalda Tuska, podkreślając, że dialog jest zawsze lepszy niż publiczne insynuacje. Cała sytuacja ponownie wywołała debatę o tym, gdzie kończy się polityczny spór, a zaczyna realna presja na media, które nie wpisują się w oczekiwania rządzących. Czy Tusk mówi prawdę o mieszkaniach dla ministrów? Gorący spór po konferencji. Po piątkowej konferencji premiera wybuchła fala komentarzy, bo Donald Tusk zapewnił, że rząd dyskutuje jedynie o obniżeniu czynszu, a nie o darmowych mieszkaniach dla ministrów. Problem w tym, że podpisane przez niego rozporządzenie jasno rozszerza listę osób, które mogą korzystać z lokali opłacanych z budżetu państwa. Dokument wprowadzony w życie czwartego listopada dopisuje do katalogu uprawnionych wicepremierów i ministrów, a prasa od początku przedstawiała to jako system nieodpłatnych mieszkań dla członków rządu. Stąd burza, jaka rozpętała się po słowach premiera. Poseł Łukasz Schreiber zarzucił Tuskowi, że bezczelnie kłamie dziennikarzom, bo nie chce przyznać się do decyzji, która nie spodobała się opinii publicznej. Podkreślił, że sprawa mogłaby pozostać jedynie niepopularnym tematem, gdyby nie fakt, że jak twierdzi, premier publicznie mówi coś zupełnie innego niż wynika z oficjalnych dokumentów. Schreiber przypomniał, że rozporządzenie zostało opublikowane w Dzienniku Ustaw czwartego listopada i już obowiązuje, więc trudno mówić o samej dyskusji, kiedy przepisy są w mocy. Przypomniał również, że wcześniej z darmowych lokali mogli korzystać jedynie szef rządu i prezydent, a teraz przywilej obejmie cały, jak zauważył, największy rząd w historii Polski. Cała sytuacja wywołała kolejną gorącą debatę o transparentności działań władzy i o tym, czy komunikaty kierowane do opinii publicznej są zgodne z rzeczywistością. Groźby wobec prezydenta i zdumiewająca reakcja policji. Morawiecki ostro komentuje. Remis Polski z Holandią zapewnił kadrze udział w barażach o Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty, ale sportowe emocje szybko przyćmił skandaliczny wpis w sieci. Pod zdjęciem prezydenta Karola Nawrockiego, który oglądał mecz z trybun Stadionu Narodowego, jeden z użytkowników platformy X zamieścił fotografię pistoletu z podpisem „Do zobaczenia, Karolku”.
Taki wpis natychmiast uznano za groźbę wobec głowy państwa i zgłoszono na policję. Choć stołeczna komenda zapewniła, że prowadzi czynności, wciąż nie wiadomo, czy autor został zatrzymany. Zdziwienie internautów wywołał także fragment policyjnego komunikatu, w którym podkreślono, że użyte zdjęcie pistoletu krążyło wcześniej w internecie i było publikowane w innych kontekstach. Wielu odebrało to jako próbę złagodzenia sprawy. Głos zabrał były premier Mateusz Morawiecki, który stwierdził, że brak szybkiego efektu działań służb budzi poważne pytania. Zapytał, czy reakcja następuje wyłącznie w sytuacjach dotyczących wybranych osób publicznych, apelując o natychmiastowe ustalenie sprawcy. Cała sytuacja otworzyła szeroką dyskusję o bezpieczeństwie w sieci i o tym, jak państwo radzi sobie z realnymi groźbami w czasie, gdy większość komunikacji przeniosła się do internetu. Wielu komentujących podkreśla, że kluczowe jest nie tylko ściganie sprawców, ale także jasny sygnał, że groźby wobec jakiejkolwiek osoby publicznej będą traktowane z pełną powagą i bez wyjątków. Nowy sondaż. Kto naprawdę zyskuje, a kto traci? Wyniki zaskakują. Najnowsze badanie Opinia dwadzieścia cztery dla Faktów T V N pokazuje wyraźny wzrost przewagi Koalicji Obywatelskiej nad Prawem i Sprawiedliwością oraz dalsze umacnianie się Konfederacji. Ugrupowanie Donalda Tuska może liczyć na trzydzieści trzy procent poparcia, podczas gdy Prawo i Sprawiedliwość wskazało dwadzieścia siedem i cztery dziesiąte procent ankietowanych. Konfederację popiera dwanaście i sześć dziesiątych procent badanych, co ponownie daje jej trzecie miejsce. Sondaż ujawnia także słabnące notowania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt oraz P S L, które osiągają najniższe wyniki od wyborów dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ankieterzy sprawdzili również frekwencję. Udział w wyborach zadeklarowało siedemdziesiąt trzy procent Polaków, z czego pięćdziesiąt trzy procent odpowiedziało zdecydowanie tak, a dwadzieścia procent raczej tak. Udziału odmówiłoby dziewiętnaście procent respondentów, natomiast osiem procent nie ma zdania. W zestawieniu kolejnych ugrupowań miejsca czwarty i piąty zajmują Lewica z wynikiem sześć i trzy dziesiąte procent oraz Konfederacja Korony Polskiej, którą wskazało pięć i dziewięć dziesiątych procent badanych. Partia Razem zdobyła trzy i jedna dziesiąta procent, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych procent, a P S L jeden i cztery dziesiąte procent. Na inną partię wskazało pół procenta ankietowanych, a ponad osiem procent nie potrafiło określić swoich preferencji. Wyniki pokazują stabilizację na politycznym szczycie, ale jednocześnie rosnącą niepewność wśród mniejszych ugrupowań, które w kolejnych miesiącach będą musiały walczyć o przetrwanie w coraz bardziej konkurencyjnym krajobrazie politycznym. Zaskakujący finał głośnej sprawy sąd rozstrzyga jednoznacznie. Sędzia Trybunału Konstytucyjnego profesor Krystyna Pawłowicz ogłosiła prawomocne zwycięstwo w wieloletniej sprawie przeciwko Sławomirowi Nitrasowi. Spór rozpoczął się w roku dwa tysiące siedemnastym po jej wpisie w serwisie X, który polityk uznał za naruszający jego dobre imię. Zaprzeczył sugerowanym zachowaniom i pozwał Pawłowicz o zniesławienie. W pierwszej instancji Sąd Okręgowy w Warszawie przyznał mu rację, jednak wyrok nie był ostateczny.
Po apelacji sytuacja zmieniła się całkowicie. Sąd apelacyjny oddalił powództwo, wskazując, że zarzuty Nitrasa nie znajdują wystarczających podstaw. Nakazał mu także pokrycie pełnych kosztów procesu, dwa tysiące pięćset dwadzieścia złotych za zastępstwo procesowe i jeden tysiąc sto czterdzieści złotych kosztów apelacyjnych wraz z obowiązującymi odsetkami. Tym samym zamknięto długo komentowaną sprawę, która przez lata wracała do debaty publicznej. Profesor Pawłowicz w swoim wpisie podkreśliła, że wyrok potwierdza zasadność jej opinii sprzed lat i jest dla niej ważnym zakończeniem całego sporu. Dodatkowo podziękowała swojemu pełnomocnikowi oraz wszystkim osobom wspierającym ją w trakcie postępowania, zaznaczając, że finał tej batalii ma dla niej ogromne znaczenie po latach niepewności. Gorący zwrot w sprawie Ziobry, losowanie sędzi wywołało burzę. Wybór sędzi Agnieszki Prokopowicz do rozpoznania wniosku o tymczasowe aresztowanie Zbigniewa Ziobry rozpalił polityczną scenę. Informacja, którą jako pierwszy ujawnił portal W Polityce, błyskawicznie wywołała serię komentarzy. Sędzia z warszawskiego sądu, związana ze stowarzyszeniem Iustitia, już wcześniej była kojarzona z głośnymi sprawami, między innymi w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym uniewinniła profesora Wojciecha Sadurskiego w procesie dotyczącym wpisu porównującego telewizję publiczną do propagandy nazistowskiej. Tym razem to jej nazwisko pojawiło się przy sprawie byłego ministra sprawiedliwości, co wielu polityków uznało za wyjątkowo zaskakujący zbieg okoliczności. Były wicepremier Mariusz Błaszczak ironicznie pytał, czy ktokolwiek wierzy jeszcze w uczciwość procedury, podkreślając, że Iustitia niedawno otrzymała finansowe wsparcie z rządu. Jeszcze ostrzej wypowiedział się Sebastian Kaleta, stwierdzając, że wydziały karne warszawskich sądów zostały wyczyszczone z osób niewygodnych dla władzy, a samo losowanie jest po prostu ustawione. W podobnym tonie skomentował sytuację poseł Janusz Kowalski, nazywając ją przykładem aktualnych realiów politycznych. Cała sprawa nabiera tempa, bo decyzja o ewentualnym areszcie Ziobry budzi emocje od wielu tygodni, a sama procedura wyboru sędziego stała się jednym z najbardziej dyskutowanych tematów dnia. Teraz oczy wszystkich zwracają się na warszawski sąd, bo to tam zapadnie decyzja, która może wywołać kolejny polityczny wstrząs. Hołownia w grze o szczyt O N Z, polski kandydat w ścisłej czołówce. Szymon Hołownia, ustępujący marszałek Sejmu, znalazł się na krótkiej liście kandydatów na stanowisko Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców i jest jednym z trzech głównych pretendentów do tej funkcji, wynika z informacji P A P od źródeł dyplomatycznych. Polityk złożył wniosek o objęcie stanowiska pod koniec września, a jego rywalami są między innymi stały przedstawiciel Turcji przy O N Z oraz obecna mer Paryża. Wczoraj Hołownia podpisał rezygnację z funkcji marszałka Sejmu, a wybór jego następcy odbędzie się na najbliższym posiedzeniu niższej izby, które rozpoczyna się osiemnastego listopada. Według źródeł dyplomatycznych Ministerstwo Spraw Zagranicznych będzie finansować jego podróże zagraniczne, podczas których będzie lobbował na rzecz swojej kandydatury. Sam polityk ocenił niedawno, że jego szanse znacząco wzrosły, wskazując, że kolejne państwa deklarują poparcie dla jego aplikacji. Jeśli jednak nie uda mu się objęć stanowiska wysokiego komisarza, rząd nie przewiduje dla niego innego stanowiska, a sam Hołownia nie zgłaszał chęci starania się o funkcję ambasadora w jakimkolwiek kraju.
Urząd Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do Spraw Uchodźców, powołany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, odpowiada za koordynowanie działań międzynarodowych na rzecz ochrony uchodźców, zapewnienie prawa do azylu, znalezienia bezpiecznego schronienia i wsparcia dla osób bezpaństwowców. Wysoki Komisarz dba o integrację lub przesiedlenie uchodźców oraz możliwość ich dobrowolnego powrotu do kraju po zakończeniu kryzysu. Ostateczny wybór kandydata dokonuje sekretarz generalny O N Z, a następnie Zgromadzenie Ogólne O N Z zatwierdza nominację. Obecność Hołowni w ścisłej czołówce kandydatów sprawia, że Polska może wkrótce mieć swojego przedstawiciela na jednym z kluczowych stanowisk światowej dyplomacji humanitarnej. Matysiak wyrzucona z Razem. Łzy, odwołanie i gorące emocje. Paulina Matysiak, która przedwczoraj została wyrzucona z partii Razem, przyznała w rozmowie na kanale YouTube Bogdana Rymanowskiego, że decyzja zarządu krajowego wywołała w niej łzy. Generalnie jestem bardzo emocjonalna. W mediach staram się zachować spokój, ale to nie oznacza, że nie kłębią się we mnie emocje, mówiła polityk. Dodała, że dzisiaj złożyła odwołanie od decyzji partii, podkreślając, że zrobiła to zupełnie formalnie i teraz czeka na rozstrzygnięcie. Matysiak przyznała, że po wyrzuceniu nie była wściekła, a jedynie odczuła pewną złość i refleksję, czy sprawa mogła potoczyć się inaczej. Wskazała też, że uchwała o jej usunięciu była ogólna, bez konkretnych przykładów działań, które miałyby naruszać zasady partii. Chodziło między innymi udział w Radzie Gabinetowej u prezydenta Karola Nawrockiego, którego władze partii wcześniej nie zatwierdziły. Polityk tłumaczyła, że uczestniczyła w wydarzeniu ze względu na centralny port komunikacyjny i wcześniejsze doświadczenia, a władze partii wiedziały o jej obecności podczas wiecu z prezydentem i nie zgłaszały sprzeciwu. Dopytywana o różnicę między wcześniejszym a późniejszym stanowiskiem partii, Matysiak przyznała, że nie wie, co się zmieniło, ale podkreśliła, że nie rozumie tego z perspektywy swojej pracy i zaangażowania w sprawy C P K. Odwołanie, które dziś złożyła, ma formalnie zakwestionować decyzję zarządu krajowego i pokazać, że polityk zamierza walczyć o swoje prawa w partii. Jej słowa i emocje pokazują, że konflikt w Razem nadal będzie szeroko komentowany w mediach, a los Pauliny Matysiak w partii pozostaje wciąż niepewny, co przyciąga uwagę opinii publicznej i obserwatorów sceny politycznej. Kryzys w służbie zdrowia. Nawrocki rozważa Radę Gabinetową. Nieoficjalnie wiadomo, że prezydent Karol Nawrocki rozważa zwołanie posiedzenia Rady Gabinetowej w związku z dramatyczną sytuacją w służbie zdrowia, która nasiliła się w czasach rządów koalicji trzynastego grudnia. Portal Polsat News, powołując się na swoje źródła w Pałacu Prezydenckim, podał, że prezydent uznaje obecny stan ochrony zdrowia za alarmujący i widzi potrzebę pilnego dialogu z rządem w tej sprawie. Według nieoficjalnych ustaleń Pałac Prezydencki analizuje możliwość zwołania posiedzenia Rady Gabinetowej, aby omówić problemy systemowe i podjąć decyzje dotyczące dalszych działań. Na ten moment nie podano jeszcze konkretnego terminu spotkania, jednak według informacji mediów ustalenia w tej sprawie mają zapaść w najbliższych dniach. Sytuacja w szpitalach i placówkach medycznych stała się jednym z głównych tematów debat publicznych, a obawy o funkcjonowanie systemu opieki zdrowotnej rosną wraz z narastającymi problemami kadrowymi i organizacyjnymi. Prezydent Nawrocki, podejmując inicjatywę zwołania Rady Gabinetowej, sygnalizuje, że ochrona zdrowia wymaga natychmiastowej reakcji władzy, a dotychczasowe działania rządu nie przyniosły oczekiwanych efektów. Zwołanie posiedzenia Rady Gabinetowej może oznaczać konfrontację z aktualnymi wyzwaniami i próbę wypracowania strategii naprawczej, która zminimalizuje negatywne skutki kryzysu dla pacjentów i personelu medycznego. Decyzja prezydenta jest więc uważnie obserwowana zarówno przez opinię publiczną, jak i ekspertów z zakresu ochrony zdrowia, którzy podkreślają, że potrzebne są szybkie i konkretne działania. W najbliższych dniach możemy spodziewać się ogłoszenia daty posiedzenia, co stanie się kolejnym ważnym punktem dyskusji o przyszłości polskiej służby zdrowia. Węgry rezygnują z pomocy Ukrainie. Zaskakujący kierunek. Węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó ogłosił, że jego kraj nie przeznaczy należnych środków z Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju na wsparcie Ukrainy walczącej z Rosją. Zamiast tego jeden i pięć dziesiątych miliona euro trafi do libańskich sił zbrojnych, co, jak przekazał szef węgierskiego M S Z, ma służyć stabilności Bliskiego Wschodu i bezpieczeństwu narodowemu Węgier. Fundusz, ustanowiony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ma wspierać zapobieganie konfliktom i utrzymanie pokoju, a jego łączna wartość przekracza siedemnaście miliardów euro i działa poza budżetem U E do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Ukraina otrzymała już ponad jedenaście miliardów euro z tego mechanizmu, a decyzja Budapesztu oznacza, że dalsze wsparcie trafi w inny, nieoczekiwany kierunek. Liban, który otrzyma środki, będzie mógł wzmocnić armię, co, jak podkreślił libański minister Youssef Raji, jest kluczowe dla realizacji rządowego planu rozbrojenia Hezbollahu i stabilizacji kraju. Szijjártó zadeklarował także pomoc w powrocie syryjskich uchodźców do ojczyzny, uznając, że ich pobyt w Libanie przestał być konieczny. To kolejny sygnał Węgier wobec Ukrainy. Minister ostrzegał wcześniej, że ryzyko eskalacji konfliktu i trzeciej wojny światowej jest realne, a Europa jest w psychozie wojennej. Retoryka Szijjártó jest zgodna z linią premiera Viktora Orbána, który oskarża instytucje unijne o wciąganie U E w wojnę z Ukrainą i zarzuca prezydentowi Zełenskiemu moralny szantaż. Orbán dodatkowo wskazywał na aferę korupcyjną w ukraińskich władzach, twierdząc, że dalsze wlewanie pieniędzy europejskich podatników do kieszeni mafii wojennej jest szaleństwem. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.